No dawaj.
Nie, nie musisz się witać cały czas. Po prostu startuj i tyle. No po prostu nagrywasz, normalnie.
A ja mogę cię przywitać.
Nie, nie witaj się, bo ty to musisz edytować.
Nagrywa i tak.
Aha, to cześć, siemanko, z tej strony Holeczek.
No nie witajcie się, bo to jest głupie.
Uuu!
<laughs> Ja się jak poleciał ziomek. <laughs>
<laughs> Ale wykurwił. Pakujcie się, panowie, pakujcie, jedziemy na akcję. Tym razem uda nam się coś podpalić, zgasić.
Spróbujcie tyłu nie rozwalić, bo nie będziemy mogli stać.
Nie, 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 nie. To musimy?
Tyłu nie zepsujcie, bo nie będziemy mogli z ziomkiem stać.
Dobra.
To powiedz to Holeczkowi.
Uuu.
No, pięknie. Do przodu.
Jesteś kopilotem.
Dajże, synuś.
Jakie grubasy tam stoją.
Synuś, to chuj nie jazda je. <laughs> Jak to było? Jak to było? Odbier telefon, pierunie, ty.
<laughs>
Z pozdrowieniami dla Chiniola oczywiście. Dobra, jedziemy na akcję.
Kurwa.
Dawaj.
Kurwa, panie, nie dyskutuj!
O kurde. Niech tutaj wybiorę ja. Biorę jeszcze to.
O fuck! Zamordowali nas.
<laughs> Już was zabili?
Zahamowałem.
Ej, no to przybiegnijcie do nas.
Ja żyję. Ziomka zabiję.
Już, dawaj szybko, szybko, Kacper.
Ej, no jedź, jedź, jedź.
Nie, wbijaj, ale po Kacpra, po No.
Kto nas zabił? A, ty, bo ja granata w ręku trzymałem. Ja pierdolę. Ty. Ja myślałem, że to dużo.
Ej, mam nową, mam nową, mam nową!
No to go, go, go.
Nie wiem, gdzie jesteście, ale jadę.
Kurwa, dlaczego trzymałeś granata w ręku?
Biegnę, biegnę. Gdzie ty jesteś?
Gdzie wy jesteście?
A, jesteś, jesteś, widzę cię, widzę. Cofaj, cofaj, cofaj.
A wy w tunelu dalej jesteście?
Nie, cofaj, cofaj, cofaj.
Nie, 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 nie.
Ja jestem w tunelu!
Po co? Ciężarówką?
No bo tam akurat przyjechała nowa.
Ej, niech mi ktoś da, kurwa, transport. Dobra, czekaj.
No już jadę do góry, czekajcie.
Jadą jakieś cygany samochodem. Już wtyka. Wsiadajcie!
Trzeba ją zabić.
Pakujcie się, menele. Go, go, go. Go, go, Power Rangers.
Ej, ale ja kieruję. Ja chcę kierować, tato!
Tiriri. <laughs> Nie możesz, Aniu.
Tato!
<laughs>
<laughs>
Ej, gdzie ty jedziesz?
Aniu, uspokój się. Kurwa.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
To moja była.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No szukam Kacpra, cicho, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą.
Ej, dobra, już, jest dobrze, jest dobrze.
Jest. Jest wujek Kasper.
Kasper, wysiadaj, wysiadaj, Kasper.
Pakujmy się.
Ja jestem z tyłu.
A, nie tu.
Szybko!
Szybko, bo deda!
Go, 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 go!
Nie mogę wejść!
Go, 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 go!
Jest, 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 jest!
Kurwa, jademy! Kurwa!
Zamordują.
Pakuj się, Zbysiu.
Jest! Ale mało życia mam.
Jedziemy. Jedziemy, spokojnie. Zabili ziomka.
Mam deda!
Dobra, ciekawe.
Mnie też zamordowali.
Ej, gdzie Kasper? Ej, pomocy.
Kurwa mać.
<laughs> Kurak, już nie trzymaj granatów w ręku, okej?
Dobra. Chuj, wyciągam granaty.
Nie, nie, nie.
<laughs> No to ja się boję twojej kurwa mocy granatowej.
Ile policji?
Ale policja szybko jeździ. No pa, chciał mnie zamordować, no.
Ej, co się stało? Wsiadaj!
Pakura mnie zamordował.
Ej, co?
Ojej, przepraszam, bo ja tam rzuciłem tego, bombę.
Ej, wsiadaj, ziomek! Szybko, wsiadaj! Ziomek!
Pakujcie się. Yo. Nie pocelowałem.
To pod szpitalem. Ale daleko jestem od was.
Gdzie jesteś? To pożycz sobie samochód tam.
Szpitalem. To przyjedźcie po mnie, wy macie samochód.
No kurwa mać! I Tomek, weź ty może do środka wsiądź, bo coś nie widzę tej jazdy tutaj.
Ej, wsiadaj, szybko!
Szybko, podłożyłem ładunek.
Wsiadaj! Ziomek! Ziomek! Ej, co się stało?
Pieniądze na konto sobie wpłaciłem.
Nie wiem. Po co?
My sobie tu po niego jedziemy na co?
Żeby się nie marnowały.
No co to jest?
Kurwa! Co to kurwa jest?
Boże, czy ty to widzisz?
Widzisz mnie? No nie no, kurwa.
Ej, wsiadaj, Kacper! Czekaj, no wsiadaj!
Weź.
Nie przyjeżdżaj do niego.
Jakie powitanie.
Ej, wsiadaj!
Jak go nie przyjedziesz, będzie łatwiej. Ej, szybko, bo strzelają do nas.
Wsiadaj!
Jedźmy już.
Jak? Jak? Zbombarduj ich!
Wujku Tomku, jedźmy stąd. Jej!
LC i LB w tym samym momencie naciśnij mózgu i zadrift.
Kurwa. Ej, kurak, po co to robisz?
Niechcący, kurwa, blisko radiowóz stał. Widzisz, ja kurwa jestem, nie wiem, no tu. Było ty, kurwa, ja prowadzę następnym razem.
Nie.
Tak, bo ja się wpierdolę, głupek.
To ja siedzę z tyłu.
Dobra, róbcie młyn. Przestań bić, kurwa, pałeczek. Zachowuj się. Zajebie ich, kurwa, z granata. <laughs>
Zostaw mnie, zostaw.
Mordercy. Ej, tutaj mam jeszcze lepszy samochód.
Ale poleciał. Uwaga!
No po chuj, no!
No kurwa, strzelali do mnie!
Ej, na mnie winna kobieta.
Miała być straż pożarna, tak?
Piernicze.
Chodź, nie piernicz.
Niewinna kobieta zginęła. Dlaczego? O!
Patrz, pocelowałem go.
Dobra, spokojnie. Ale hołeczek, ale byś w łeb dostał, kurwa, z rakietnicy. Uważaj, za tobą.
Zamorduję kogoś zaraz.
Jak to?
Będzie to kura.
Nie, nie zabijaj mnie. Dlaczego chcesz mnie zamordować?
Bo mnie zabijesz już 3 razy.
Kurwa, ty mnie pięć. Bo kurwa, stoisz przy niebezpiecznym pojeździe.
Ej, ten pojazd fajny jest.
Po co tak stałeś? To jak zaproszenie śmierci. O kurwa.
Stałem tam pierwszy.
Ale mnie zabili szybko, ja pierdzielę.
Ale was zabili, kurwa. Zmarnowaliście życie po prostu. Cicho, jadę, biegnę.
I to trzeba ich wybić.
<laughs> Zmarnowaliście życie.
Tam będzie straż pożarna chyba.
Chodź, Kasper. Tam, gdzie zginąłem. Tam jest fajne autko.
Ej, nie ma straży.
Ale nie...
Czemu tak szepczysz, Holeczek?
Ja nie wiem, ale mam auto z jestem.
Nie. Ej, no to przyjedźcie po mnie. Ja stoję tutaj na skrzyżowaniu Dolnej Panny Marii i Wolskiej.
Dobra, ja steruję.
Yeah! <laughs> Ja chcę siąść tak z boku, czekaj.
Ja jadę, ja jadę.
Nie, Hołeczek nie prowadzi samochodu.
Daj.
Pakuj się kurwa na dach.
Ale nie, już nie będę. Normalnie będę, no.
Nie, pakuj się na dach.
Wsiadaj!
Okej.
Nie wsiądziesz tu, musisz iść. Ja nie chcę, to pedalsko wygląda.
<laughs> Jedziemy w góry.
Zapinam się. Jestem misiem.
Fajne to autko jest.
Czemu Hołeczek nie wydaje dźwięków jak krowa tak na robi, co?
Okay.
<laughs>
Co się...
Kurwa, panowie, co się stało?
Uważajcie na te znaki, no.
To my mamy, dobra. Nie, nie chcę do środka, stój, poczekaj.
<laughs>
Czekaj, pójdę tam, gdzie Hołeczek stoi, o. Yeah! Ej, w środku jestem. Nie chcę być w środku. Ej, w środku jestem, nie chcę być w środku.
No to od drugiej strony idź.
Dobra, czekaj. Nie ruszajcie się, to ja pójdę. No kurwa, misiu! Cześć, witam cię.
Szybko, okej.
Je, jedziemy. Robimy młyn.
Jazda, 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 jazda! Jazda, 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 jazda!
Robimy młyn. <laughs> O, zamordowałem policjanta!
<laughs> Yeah!
Ej, dawaj ty... Ej, ziomek! Ziomek, ty też tak wyjdź jakby. Fajnie będzie.
Jak to? No tak, teraz to mówisz?
Jak na przykład...
Teraz już troszeczkę za późno. Pum, pum.
No o mnie gadałeś.
Pum, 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 pum. Napierdalam sobie. Tak?
Nie.
Ty masz? Nie, ty masz to. Spokojnie, ty się mocniej trzymasz chyba.
O, helikopterek. <laughs> Dostał.
Nie spadnijcie, nie spadnijcie tylko teraz.
Go, go, go.
O nie. Nie mogę. O, dał nam busta.
Jej. Whoopee. Lecę. Mamusiu. O kurwa, <laughs> przygnietło. Zaraz, już.
Ej, czekajcie.
Auto się przechyliło.
Pakuję się.
Szybko, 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 szybko.
Go, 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 go.
O, kura jest.
Nie. Nie, nie, nie.
Ziomek, pakuj się.
Ziomek.
Co się dzieje?
Oh my god.
Patrz, ale zgranie.
Co się dzieje?
To jest jak gra w krzesła.
Ja cię. Goni nas policja.
Dawaj.
Go, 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 go. My jesteśmy policją. My tu kurwa bierzemy prawa.
To my jesteśmy prawdziwi.
Łapać kurwa górali.
<laughs>
Robimy łapankę.
O.
Spokojnie, damy radę.
Nie, nie, nie.
O, no znowu mnie kurwa przygniotło. Ja. Jesus Christus.
Jak wy się trzymacie, no? Wieśnioki.
Dawaj szybko.
Dawaj.
Ej, no.
Dawaj.
Zamordowali.
Synuś.
Ziomek koleżka zamordował.
Synuś.
Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie,
Jadymy.
O, gdzie jesteś?
Dawaj
Gdzie jesteś?
czekajcie na mnie.
Po której stronie?
kurwa synku. Ale tu
Tam, z przodu.
Ej, na mnie, na mnie.
policji.
Ej, czekajcie na mnie.
Ej.
Ja się, jak policja jest dużo.
Ej, Kacper, chyba jakiś mecz jest. Zobacz, ile policji przyjechało.
Ej, Kacper.
<laughs>
Ja tu jestem.
No chodź, szybko!
Uważaj.
Mamy koło przebite, szybko!
Pakuj się, pakuj się.
Szybko!
Dawaj.
Jedź, jedź, go, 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 go!
Napierdalamy.
Jazda, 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 jazda.
Ale napierdalam jak kurwa chiński kutas. Przepraszam za swoje słowo.
<laughs>
O, helikopter, helikopter.
To jest nasz moment! It's my moment!
Nie.
This is my moment!
I believe I can fly.
O, wow!
O kurwa mać! Spokojnie.
Czekajcie, podjeżdżam!
Już biegnę, biegnę, biegnę.
Ej, żyję, żyję, żyję.
Wyluzuj. Ła! Ej, to mój.
Szybko, zbijcie, strzelajcie w tych policjantów!
Uciekaj!
Pójdźcie!
Go, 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 go.
Ale! Strzelajcie w nich! Waleczek!
Uciekaj, uciekaj, bo zginę zaraz. Biegnij, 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 biegnij. Muszę coś zjeść, żeby odratować sobie energię.
O.
Tak, ucieknijmy w góry, tatku.
No, zestrzelcie tego.
Helikopterca?
Helikopter. O nie, o nie, o nie, o nie!
Dobra.
Zabrakło koni.
O nie. Ej, mamy krowę i misia.
<laughs> Spadłem.
Wystarczy.
Aaaa!
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Wujku! Wujku Tomku, zaczekaj.
Kapiszonie.
O kurwa, wsiadłem do środka, nie chcę, poczekaj, wysiadam. Spokojnie. Dobra. Yeah, go. Gdzie mi stawka przy krzesłem.
O, fuck!
Yeah!
O nie, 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 proszę nie.
Ku przygodzie! O kurwa!
<laughs>
<laughs> Myślałem, że do kanału wjedziemy.
Żyję.
Nie, tak blisko!
Kurde, kanale.
<laughs> Nie mogę skręcać, bo mam koła. Szybko, ile policji jedzie, zobaczcie na mapę, szybko.
O shit.
Dobra, czekaj, stój, bądź w aucie na razie. O my god, auta latają auta.
Ej, gdzie ja jestem?
Kurde, koleczek nam spadł.
Ej, czekaj, czekaj.
Szybko wsiadaj, byle jak, byle jak, szybko.
Ej, co ja robię?
Nie mogę, nie mogę. Kurde. Dawaj.
Pakuj się.
Ale ciężko się skręca teraz tym.
Yeah!
Nie, proszę, nie, nie, nie. Nie.
<laughs>
<laughs>
Ale go wyjebało.
Ej, traktor.
Czekaj. O kurwa!
Tylko, o fuck!
Dawaj ten kamper bierzemy, stary!
Kamper nas.
Nie, za późno.
O, szkoda.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Szybko, szybko pojadą, szybko pojadą.
Antoś!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Antoś, jedziemy! Ale oni się zdenerwowali okropnie, nie?
Co my zrobiliśmy takiego?
Nie wiem. Ja nic nie pamiętam, że coś zrobił. To pewnie wiem. Nie! Spadłem.
Ja pierniczę.
Kurwa, na łóżkie by się pchnął.
Ale to auto jest niestabilne. Dobra, na dół schodźcie szybko. Czekamy na was, jak się obrócimy.
Chodzimy, tak.
O, fuck.
Ej, co wy robicie?
Nie mogę kontroli odzyskać. Okej, okej, okej.
Ej, czekaj. Jest, zderzaki tam lecą.
To kurwa, ja jestem niewidomy.
Ej, dawaj szybko.
No już biegnę, panie. Już. Już dobiegam do was.
Strzelajcie.
Biegnę, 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 biegnę. Dobrze się pod drzewami schowaliście.
Ja, ale helikopter. O, zabiłem kogoś w helikopterze.
Go, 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 go. Walą mi w łeb. <laughs> Jezu.
<laughs> No nie mogę skręcić. Ja nic nie widzę przez drzewa. Ale jest ciemno.
Nie, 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 proszę, nie.
Nie, uważaj, drzewo. Strzelają do mnie.
Ja nic nie widzę.
Uwaga.
Zaraz będę miał deda, panowie.
Kamper! Kamper! Jak kieruję?
Nie, nie tędy, nie tędy, nie, nie, nie.
O kurwa. Wujku,
Nie.
O.
spadniemy stąd zaraz.
Czekajcie, czekajcie, jest kontrola.
Nie, nie, nie tędy. W prawo, prawo, prawo.
Prawo, prawo, prawo.
Jedziemy.
Oh my god.
Nie.
O shit!
Nic nie widzę, czemu spadliście?
Ej, zabili.
<laughs> Oh fuck.
Shit, przejechali mnie. Ej, zaraz zginę, muszę kurwa naprawić swoje kurwa zbrodnie teraz. Cygańskie kurwa śmioty.
Ej, żyjecie?
O, i zabili mnie. Zabili mnie.
Dobra. Chyba koniec przygód.
Zabili mnie jak psa.
Jadę po Holeczka.
Ej, czekajcie.
Holeczek, szybko. Ale to auto dużo przeżyło.
No. Ej, kurak po prawej.
Okej, na plaży. Jedziemy.
Na plaży. Plażing, smażing.
Fuck.
Pomóżcie!
Oła.
Ła! Po co ja was pytałem o pomoc? Dobra, już, już. Ej, co robiliście samochodem?
Ej, nie.
Lekki tuning.
Szybko, Holeczek!
Znowu mam kurwa 4 gwiazdki. Jedźmy we wodę. Tam się.
Nie.
Cztery gwiazdki. Ole rozpierdziel.
Cygańskie cygany. Nie, przepraszam, to jest społeczeństwo cyganów.
Ej, strzelajcie w tutaj.
Bardzo mi przykro, to nie chodzi mi.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Au, kurwa, zginąłem!
<laughs> Ja zabiłem kurę.
6-3, kurwa, super.
Ale...